Patrzę się na ciebie i przewodnik uciąłem. No, no i dzień dobry.
Nie. Cześć. Dzisiaj, dzisiaj jestem z Pawłem Kazaną, dlatego że zobaczyliśmy, że Paweł ma Campagnolę, więc przyjechaliśmy sprawdzić, jak ta Campagnola się u niego sprawuje. Paweł nam trochę potnie.
Dokładnie.
Ja odwrócę Wam zaraz kamerkę, żebyście widzieli, o czym my gadamy, jak to wygląda. Więc co, yy, przedstawimy sekator, czy Paweł jest zadowolony, czy jest niezadowolony, jakie ma sekator wady, jakie zalety. Także zapraszamy do
Tak jest. Oglądania. A my się bierzemy za i za jednym, ja drugim.
za robotę. <laughs> Ale ty masz jednego Campagnola, to chyba, że dasz mi...
A to będziemy się wymieniać.
I, i... <laughs> Dobra, Pawełek, powiedz mi tak, dlaczego Campagnola w ogóle? Bo ty, ty byłeś wiernym fanem sekatorów Pellenc.
Wiesz co? Mm, a w ogóle Campagnola to był mój pierwszy sekator, jaki miałem w ręku i to był pneumatyk. Campagnola, słuchaj, one chodziły po dwadzieścia lat, piętnaście dwadzieścia lat to chodziło, to były sekatory niezawodne.
Ty, a do czego podłączałeś tego pneumatyka? Miałeś jakieś wejście w platformie?
Miałem poprzerabianą platformę, sprężarki, nie ma z kim ciąć, więc przeszedłem na elektryki.
No.
Ale
A tymi elektrykami ile tniesz teraz tak czasu mniej więcej?
no, od pierwszego palenka, czyli około pięciu lat,
No dobra, ale <clears throat> ciąłeś też wtedy z platformy i mimo wszystko jeszcze tym pneumatykiem, czy już też?
pneumatykami ciąłem jeszcze. I problem się pojawił z pneumatykiem, bo troszeczkę za słaby silnik mam w platformie. Jeżeli sprężarka się włączyła, po śniegu już nie chciała iść.
Okej.
A drugie to problem z ludźmi.
Mhm.
Samemu pneumatykiem nie za bardzo, i, bo jednak ta platforma przy sprężarce dużo więcej paliła.
Mhm.
Normalnie ona pali około czterech pięciu litrów dziennie, a przy sprężarce paliła osiem.
Okej.
Także nie było to dla mnie opłacalne i przeszedłem na elektryki, czego nie żałuję.
Dobra. A no.
Miałem kiedyś na testy, mojemu tacie dał kolega, ale to z baterią było, przy pasku, tak.
No. Z kablem.
I nie, też był taki długi i ojciec mówi, kurde, zarąbisty sekator.
Mhm. Mhm.
Ja już się przymierzałem do tego sekatora, ale zawsze kasy brakowało. No a w tym roku już kupiłem.
Trochę lepiej jabłko płaciło, <laughs> delikatnie powiedzmy, ale to nie jest super, no nie, też te ceny to nie są rewelacyjne.
Tak, lepiej jabłko. No i myślę, że ja nim nie będę ciął, tylko tata mi go zabierze, to jest pewne.
Aha.
No bo z, z platformy taki dłuższy sekator na pewno będzie lepszy niż ten krótki.
Mhm. No ale wiesz, tak, ja Ci powiem, tak jak nagrywałam filmy z sadownikami, którzy mieli ten sekator, to oni właśnie z dołu bardziej preferowali, dlatego że mogli wysoko sięgać, no nie?
Dlatego, że tam gdzieś trzeba sięgnąć.
To jakby nie tylko platforma, ale też jakby tak, ten zasięg był wysoki, a przy młodych, tak jak Ty masz tutaj, co to jest gala?
Tak. No, oj. No widzisz, patrzę się na ciebie i przewodnik uciąłem. No, no i co, zobaczymy, jak on będzie się sprawdzał, ale już widzę, że spokojnie, daje radę.
Nie. Mhm. No dobra.
Nie mam takich grubych gałęzi, żeby go sprawdzić, ile on jest w stanie uciąć.
A gdzie masz grube gałęzie? Masz tam, a tam dalej masz ten sad, tak?
Nie, tam to chyba, że do sąsiada pójdziemy i derę tam obgolimy jakiegoś.
<laughs> Nie wiem, czy będziesz szczęśliwy.
Ale rzeczywiście zasięg tego sekatora jest wysoki.
No.
Ja mam metr siedemdziesiąt, Także trzy i pół metra spokojnie.
Spokojnie. Dobra, a jak na szybkość, jakbyś powiedział, jakbyś miał, trochę pociął, pokazał, jak on w ogóle, no tak, czy to ta prędkość tego rozwarcia ostro, nie, no chyba spoko, no.
Szybkość? Czy większa szybkość jest potrzebna przy takim dużym rozwarciu?
No mi też się wydaje. Mhm.
Ja tu stawiam na grubość. Także mam troszeczkę tego starego Rubinstara, no i niestety, ale pelence nie dają rady.
Mhm. Mhm.
Po prostu się zacina, już trzy razy był rozłamany.
Mhm.
A tak.
Pelęk? Ostrze wyjęło ci się, tak o tym mówisz?
Nie, pęk na pół. No bo nieraz trzeba czub skrócić. I nie dawał rady.
Okej.
Ja już go trzy razy rozłamałem, był w serwisie. I mówię, albo piłka, ale z piłką latać nie bardzo, no.
No ono też wolniej, no nie, trochę chodzi, no.
Nie, no trzeba, zobaczymy, jak tam będzie się sprawował. Ale jeżeli on utnie tyle, co bierze,
Mhm. Ten ma grubsze zupełnie ostrze, więc on jest jakby dedykowany do grubszych gałęzi, tak?
powiem Ci, że jest...
Ale cienkie też można ciąć, bo to nie jest tak, że tylko grube, tylko też gale, goldena, te młode nasadzenia spokojnie, bo to szybciej tak i tak nie natnie.
Nie, tak. Spokojnie.
To no.
Dobra jest cena. Trzy i pół koła za taki sekator to nie jest dużo, ale dziewięć tysięcy wy-, wydanie za sekator dla mnie już jest, już jest przesada.
No. Z przesadą. Nie.
Zakup sekatora to jedno, tylko serwis potem do tego sekatora ile kosztuje.
Mhm. Mhm.
Raz, raz w roku go trzeba oddać.
No za, za rok. Tak, no.
No i fajne, że dwie baterie są w zestawie, także myślę na dzień.
A teraz jest promocja. Ty się nie załapałeś jeszcze, bo ty w listopadzie kupiłeś.
Promocja jest?
A widzisz, jakbyś się wstrzymał do grudnia, to byś miał promocję.
No. Trzy by były.
No, oczywiście gratis.
Trzecia gratis?
<laughs> No, może, może dadzą, nie wiem, <laughs> zapytaj. Chociaż nie wiem, masz zakup z listopada, no to...
Mm.
Bateria trzyma, trzyma cztery godziny, to jest zima.
Ta?
Tak, jedna. cztery godziny trzyma minimum.
No, no to jest dobra, no.
Bo jeżeli, jeżeli ciąłbyś ciągiem, ciągiem, to cztery godziny, tak, cały czas.
Ca-, cały czas.
A masz dwie w zestawie, więc osiem godzin. W zimę nie natniesz więcej niż osiem godzin, bo jest ciemno już bardzo szybko.
Dobrze. No nie. Jak jeszcze jesteś ekspercie, to powiedz mi, tu się nie, nie zmienia rozwarcie ostrza.
Nie, to jest tylko jedno.
Jedno jest.
To, tak w tych mniejszych jednoręcznych Campagnoli masz dwa cięcia, dwa rozwarcia. Tu masz tylko jedno cięcie, tak, tak.
A tu jest jedno. Ale to nie szkodzi.
Bo niektórzy mówią, że jest ciężki, bo jeden sekator jednoręczny, elektryczny waży kilogram, pi razy oko.
No. Ten waży dwa.
Dwa. Tylko że ten trzymasz w dwóch dłoniach.
W dwóch rękach. Dwóch...
I e, jakby teoretycznie, no to czujesz jakąś taką, nie wiem, czujesz, że jest ciężki po prostu w dwóch dłoniach, faktycznie?
Nie. Czuję, że jest ciepły.
<laughs> No.
Bez rękawiczek ten. Nie no, żeby...
A teraz to, to nie, bo to jest gala, tak?
To jest gala. Ale...
A kto, to jaka to jest gala?
To jest brukwit, ale nie patrzcie, bo to jest źle cięte. To jest tylko pokaz. To jeszcze...
<laughs> Bo wiesz, na przykład z tym to jest tak często, że naprawdę ludzie, którzy go kupili, ja mam parę wywiadów u mnie na kanale z ludźmi, nie, że przedstawiciel, to jak ktoś się już przyzwyczaił do tego sekatora, to mówi, że już się nie przejdzie na jednoręczny.
Mhm.
A to jest kwestia przyzwyczajenia po prostu, tak jak mówisz, no.
Kwestia przyzwyczajenia. Także no, ten będzie albo...
Mhm. To jest bardziej masywniejszy, mi się wydaje.
Tak, i do grubszego drewna.
Mhm.
No i tak jak w młodym sadzie, myślę, że bez platformy ja to obgonię. Bambus ma trzy zero pięć. No to To ile tam, do dwudziestu centymetrów?
Mhm. No. No, jak ktoś jeszcze wyższy, to wiadomo, tam sięgnie.
No to sięgnie spokojnie, ale tam czubów nie ma na razie co ciąć.
No.
Także no, ja tam szczerze mówię, jak coś mi się nie podoba, to mówię, nie, nie owijam w bawełnę. Bo to...
No dobra.
Ale jest masywny, no. Myślę, że go nie, nie popsuję szybko.
Słuchajcie, trochę zmarzliśmy. Minus ile jest?
<laughs> Słucham?
Ile minus jest? Na minusie?
W Marianowie?
No.
Minus osiem.
No zmarzliśmy. Ja tutaj chciałam wam tylko pokazać, że Paweł ma, jak on, jak, dlaczego się zdecydował na ten sekator.
O, włącz już.
Więc, więc więcej pytań do Pawła, nie do mnie, bo ja nie użytkuję, tylko Paweł użytkuje.
Do Izy.
Ja tylko wam mogę powiedzieć o parametrach, to co wiem, ale ja o praktycznym zastosowaniu nie wiem dużo, bo sama nie tnę. Aczkolwiek może ja potnę.
Zapraszam.
<laughs>